Maszyna nawołująca komary na noc Kupały. To jest dokładnie to, co komary lubią najbardziej. Jak to było z... Boże, jak my to wymyśliliśmy z tymi komarami, z tym łapaniem komarów. Aha, 4 lipca. Dobra, to jest maszyna, która działa po północy 4 lipca 2023. Nawołuje komary.
Come on!
Come on!
Let's go everybody!
Komary, komary i komarzyce gołodupce przybywają.
Dużo krwi!
Świeżej, ponętnej!
Mm.
Chodźcie, chodźcie!
Lubicie to?
Skrzyneczki czekają.
Przybywajcie! A nie pożałujecie!
Smacznego!
Całe dla was!
Dobre, zdrowe, czerwone, kolorowe.
Tupeczki.
Każdej płci po jednym!
Dobierzcie się już dziś!
Tylko teraz.
I tylko dziś!
Limitowana oferta!
Dwa w cenie jednego.
Promocja!
Dwa półdupki w cenie jednego!
I tak się skończyło działanie maszyny, no niestety. Słuchajcie, wiecie co? Chyba potrzebujemy jakiegoś eksperta od naprawiania tej maszyny. Jesteście cudowni, bardzo wam dziękuję.
Również, ja nie pamiętam, kiedy tak się.
To nie było.